W ten mroźny styczniowy dzień, gdy miasto spowijał mrok, przeraził je nagły, złowieszczy jak wyrok, żelazny grzmot. Serduszka im biły jak przed lotem w najdłuższą strat.
Do tych wszystkich tragedii jeszcze wspomnijmy tych, o których piosenka o naszych gołębiach, ale przede wszystkim o wszystkich ludziach, którzy tam zginęli. To już jest ostatnia piosenka kończąca tą smutną audycję, którą wykonałam na życzenie was wielu.
Ich małych obrączkach wyrył drzemie zły los. Czekają na gruzach wciąż.